Świadomość Wszechświata. Kolory. Japonia zmienia się z sekundy na sekundę. Buduje metropolię. Przemienia mentalność ludzi i zbroi wojsko. Chce więcej świata. Mam wrażenie, że walczy z czasem, który zmarnowała w izolacji. Ale zaraz, zaraz, chyba nie. Wygląda na to, że cesarzowi Hirohito chodzi o coś więcej. Chyba o Azję, bo właśnie wyrusza, by podbić Mandżurię. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy. Frunę ponad archipelagiem, obserwując wyspy. Niczym sznur pereł migoczą na tle błękitnego Pacyfiku. Połyskują śnieżnymi szczytami, z których gdzieniegdzie wydobywa się wulkaniczny dym. Są piękne, ale i groźne zarazem. Zupełnie jakby szeptały: przynosimy szczęście, ale także ból. Dziękuję za wysłuchanie fragmentu. Audiobook w pełnej wersji dostępny jest na stronie autorskiej w w w kropka iwona gajda kropka p l, Empik Go i innych platformach.